Witam serdecznie koleżanki z Małkini, które stanowią część właśnie egzaminacyjnej komisji. Popatrzcie, to jest właśnie komisja, zaraz się Panie podzielam, to będziecie wiedzieć, gdzie kto jest. Jest jeszcze z nami pani Maria Bednarczyk, która jest obserwatorem z ramienia Urzędu Gminy naszego. Będą jeszcze obserwatorzy. Marysiu, kto jeszcze będzie? Jeszcze będzie jeden obserwator, także jak Panie wybiorą, tak pójdą. Spotkaliśmy się po to, żeby rozpocząć już egzamin. Rozpoczynamy obejrzeniem, czy nikt nie tknął kopert bezpiecznych, kopert egzaminacyjnych. One są zamknięte w sejfie. Proszę bardzo, chodźcie tutaj. To są koperty tak zwane bezpieczne. To one puste są, prawda? No i mamy część humanistyczną. Dzisiaj tak piszemy. Humanistyczna jest czerwonym zaznaczonym. trzy, dziesięć, dwadzieścia. Mamy dwadzieścia, trzydzieści trzy. No wiecie o tym, że jedna osoba po prostu wypadła nam z egzaminu z powodu śmierci, więc proszę obejrzyjcie, czy to jest zapakowane, czy nikt tego nie ruszył. Proszę rezerwy, Michałku. Tak? Nikt? Ja zaraz po... I one jeszcze dodatkowo, zobaczcie, są zabezpieczone tutaj, tak jak wam mówiłam. I uważajcie, żebyście potem nie oderwali tej części, gdzie jest yy, yy, ta właśnie karta odpowiedzi, dobrze? To ja chowam matematykę do jutra, bo tu jest jeszcze i matematyka. Podzielę paniom, przewodniczący tu poproszę. Ania, ty jesteś sala numer trzynaście. Przewodniczącą w sali numer trzynaście będzie pani Siwek. Kto jeszcze, Ania, jest z tobą w komisji? Powiedz tu dzieciom.
Pani Rosińska.
Pani Rosińska i... Zaraz ja...
No nie wiem, bo
Pani e, mm, Wiszewska.
Żeby się ostrzyc i poradzić. No to ten Kowalski się pyta, no jaki ma pan problem, panie Kowalski? No widzisz, chciałbym pojechać do Włoch. No ale właśnie, nie wiem, jak się do tego zabrać. Ano proszę pana, nic prostszego. Kupi pan sobie zgrzewkę kartonu Nivea, a tam we Włoszech sprzeda go za ciężkie liry. Za jedną połowę tych lir popłynie pan sobie tam na Sycylię, a tam pogodę macie murowaną, a dziewczyny na słowo Polak będą się zbiegać gwiazdnym tłumem. Za drugą połowę pojedzie pan sobie do Rzymu, a tam możesz odwiedzić Polaka, bo wiadomo, że papież Polak każdego Polaka przyjmie jak brata. No dobrze, no to Kowalski pojechał.
No, szampon mu celnicy zarekwirowali, więc za resztkę swoich lir popłynął na Sycylię, a tam cały dzień nie padało, jak z cebra, a dziewczyny omijały go dalekim łukiem, a jak tylko próbował jej zagadać, to dostawał po twarzy. No to autostopem pojechał tam do Rzymu, no i tam jest dowódca gwardii papieskiej, no i on mówi: jestem Polakiem, chciałbym mówić z papieżem. No to ten dowódca wezwał tych swoich chłopców i go ze schodów zrzucili. No to on zdenerwowany wraca tam do Polski, no i znowu idzie do tego fryzjera, no i, no i się fryzjer go pyta: no jak było, panie Kowalski? A no nic, sprzedałem karton, no i byłem na Sycylii. A dziewczyny były? A no były, aż się nie mogłem opędzić. A w Rzymie byliście? A no byłem, no i się z papieżem widziałem. I kiedy tak rozmawialiśmy, to się tak nachylił i mi coś na ucho powiedział. A co panu powiedział? A no wie pan, no tak to nie, nie wypada powiedzieć. No niech pan nie mówi, tylko niech pan powie. No dobrze. To wiesz, się nachyla i mówi: panie Kowalski, ko- kto pana tak ostrzygł na kretyna? Niech pan mnie źle nie zrozumie, ale pan swoją fryzurą wstyd mi przynosi.
Macior Damian.
Ja to z boku zostanę, bo ostatni.
Fajnie.
Lisewska Ania.
Ciekawe, jakie łapki zostaną. Pierwsze już pozajmowane.
No. Oj, Michał, a ciebie nie ma Wszystkie. Możecie usiąść. Także przedstawię Wam komisję. Pani Maria Bednarczyk z Urzędu Gminy w Broku, pani Ewa Wołowicz ze szkoły w Małkini, ale której to nie wiem.
Gimnazjum numer jeden.
Gimnazjum z Małkini. Pana Zbigniewa Wójcickiego znacie, mnie również znacie. To jest cała komisja, która będzie nadzorowała przebieg egzaminu waszego w ciągu stu dwudziestu minut. O tyle też czasu piszecie. Za chwilę dostaniecie testy. Cała procedura wiecie, jak wygląda. Przeglądamy, czy są wszystkie strony, czy są wszystkie odbite. Dokładnie przeczytać instrukcję, zamalować kwadracik na czarno, nanieść odpowiedź tam, gdzie jest na końcu karta odpowiedzi. Jeżeli błędnie, to co?
Kółeczko.
Kółeczko, no to pamiętać o tym. I nie spieszyć się, przemyśleć. sto dwadzieścia minut to nie jest mało, ale nie jest i dużo. Ale myślę, że wystarczy na to, żebyście po prostu... Yy.
Najlepiej po numerach zadań przelecieć.